Uważam bieganie wokół jeziora w parku miejskim za świetny sposób ćwiczeń fizycznych. Dzisiaj jest piątek, drugiego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W dzisiejszym wpisie podzielę się kilkoma przemyśleniami i spostrzeżeniami dotyczącymi biegania wokół jeziora w parku miejskim, które uważam za świetny sposób ćwiczeń fizycznych. Według mnie intensywne ćwiczenia fizyczne są jedną z głównych działalności, które sprzyjają mojemu rozwojowi osobistemu. Nauczyłem się z doświadczenia, że wykonując trening tlenowy na intensywnym poziomie, mogę radzić sobie z przytłaczającą ilością lęku i stresu wyczuwalnych na swojej klatce piersiowej lub krtani. Kilkanaście lat temu, w miesiącach początkowych swoich studiów licencjackich już sporo ćwiczyłem bieganie na bieżni, a w ciągu ostatnich dwóch lat sporo ćwiczyłem pajacyki. Widać, że obie formy ćwiczeń fizycznych sprzyjają głębokiemu oddychaniu przez moje usta, które jest kluczowym czynnikiem przyczyniającym się do usunięcia lęku i stresu. Poprzez takie ćwiczenia nie tylko usunąłem sobie znaczne ilości lęku i stresu, lecz także znacznie polepszyłem swoją kondycję. Od dwudziestego trzeciego kwietnia bieżącego roku mieszkam w mieszkaniu ze swoją babcią ze strony mamy w małym mieście we wschodnich Chinach. W pobliżu tego mieszkania znajdują się nie tylko różne sklepy, lecz także park miejski, obejmując jezioro, trawniki, wiele drzew oraz krzewów. Takie miejsce na łonie przyrody oraz przychylne środowisko, jak ten park miejski, chyba jest świetnym miejscem do biegania. Muszę jednakże uzupełniać swoją energię poprzez energetyk za każdym razem, aby móc ukończyć jedno okrążenie biegu wokół jeziora. Ponadto na szczęście ostatnich kilka dni nie okazało się deszczowych, więc nie musiałem się martwić o przerwę w bieganiu z powodu siły wyższej, ani o niepożądane zmoknięcie w deszczu. Ostatnio w pochmurne czy słoneczne dni, od około godziny siedemnastej do osiemnastej, biegając na świeżym powietrzu oraz podnosząc głowę ku niebieskiemu niebu, zdążyłem zdać sobie sprawę, że życie może być piękne.